Magdalena Tulli, Ten i tamten las. W lesie zrobiło się chłodno i ciemnawo. Słońce wstawało coraz później, a łasica coraz wcześniej. Wyłaziła z nory i niespokojnie krążyła po lesie. W taki to sposób natrafiła na koniuszek czegoś dziwnego. Rozgarnąwszy liście łapą, zobaczyła ogonek, który się poruszał. Pod liśćmi spało zwierzątko. Było malutkie, drżące, zwinięte w kłębek. Z różnych powodów bywała czasem we wsi i znała te zwierzęta z widzenia. Wołano na nie kici-kici. Widziała z daleka, jak się łaszą do ludzi, ale na tych, co przybiegali z lasu, patrzyły z góry. Wszystkie są takie same, myślała z odrazą, spasione, leniwe i źle wychowane. A malutkie kici-kici, które spało pod liśćmi, wydawało się takie delikatne i bezbronne. Łasica zgadła, że znalazła dziecko. Zabłądziło albo ktoś je porzucił. Niedzielni spacerowicze zostawiali w lesie różne rzeczy. Jedne gubili, innych się pozbywali naumyślnie. Ja na pewno bym cię nie porzuciła, szepnęła do ślicznego uszka. Poczuła nagle, że od zawsze brakowało jej kogoś ciepłego i puszystego, kim mogłaby się opiekować, kogoś, kto mieszkałby w jej norze i był dla niej najważniejszy na świecie. Kici Kici otworzyło jedno oko, westchnęło i spało dalej. Łasica myślała gorączkowo, jak tu się zorganizować. W całym lesie nie było nikogo, komu by mogła zaufać. Delikatnie pociągnęła Kici Kici za łapkę.
Nie bój się. Jestem co prawda łasicą, ale za nic w świecie bym cię nie skrzywdziła. Przysięgam. Będę o ciebie dbać najlepiej jak umiem. Wolałaby przedstawić się z imienia, bo przecież miała imię nadane jej przez kogoś, komu ufała i kogo nigdy nie zapomni. Miała imię, na pewno. Gdyby je znała, byłoby jej weselej. Miau, powiedziało Kici Kici z taką minką, jakby nie zrozumiało ani słowa, ale otarło się o jej bok i ufnie podreptało za nią. Żeby tylko nie spotkać tamtych, myślała łasica, rozglądając się na prawo i lewo. Bo może wyciągną ten żeliwny garnek i znowu zacznie się awantura. Nikogo nie spotkali. Tu będziesz spało, mruczała, szykując w norze posłanie dla Kici Kici, które świeciło w kącie zielonymi oczami, nastroszone. Może byś coś zjadło? Miau, odpowiedziało Kici Kici. Łasica nie była pewna, jak to rozumieć, ale wiedziała, co Kici Kici mają w miskach. Mleko. A w jej spiżarni leżały najróżniejsze rzeczy, na przykład połamane herbatniki, olejek do opalania i pół starej kanapki z żółtym serem. Lecz mleka nie było tam ani odrobiny. Z plotek łasica wiedziała, że leśniczyna w oborze trzyma krowę. Doi ją co rano i ciepłe mleko zostawia w wiadrze, póki nie przestygnie. Lecz nigdy nie widziała tego na własne oczy. Leśniczówkę omijała z daleka, jak wszyscy. Nie miała ochoty spotkać się z psem leśniczego. Aż do tego ranka, kiedy przyprowadziła do domu Kici Kici. To bowiem oznaczało odpowiedzialność i obowiązki. Było jasne, że bez mleka się nie obędzie. Powiedziała więc: teraz muszę wyjść. Czekaj tu na mnie, Kici Kici. Nie wychodź z nory w żadnym wypadku, bo tu w lesie nigdy nie wiadomo, na kogo się trafi. Kiedy wrócę, dostaniesz to, co lubisz. Kici Kici otworzyło różowy pyszczek i powiedziało: miau. Z torebki foliowej, w której trzymała wszystkie swoje skarby, wyciągnęła zgnieciony kartonowy kubeczek. Rozprostowała go, chwyciła w zęby i popędziła do leśniczówki.
Pies leśniczego zwąchał ją jeszcze zanim przelazła pod parkanem. Wynoś się, stara złodziejko, wrzeszczał, szarpiąc łańcuchem co sił. Leśniczyna usłyszała szczekanie i wyjrzała na podwórze, ale nie zobaczyła nikogo obcego. Ciszej tam! Zawołała więc i zatrzasnęła okno. Zanim łasica na dobre zabrała się do rzeczy, była już półżywa ze strachu. Ale zrozumiała, że musi wziąć się w garść. Przecież w norze czekało malutkie kici-kici. Przebiegła na ukos przez podwórko i wpadła do obory. Krowa spojrzała na nią przelotnie, przełknęła ze znudzoną miną to, co miała w pysku i chwyciła w zęby nową porcję siana. Ściskając kubeczek w drżącej łapie, łasica nabrała mleko z wiadra. Jak dotąd radziła sobie znakomicie. Ale to jeszcze nie był koniec tej przygody, bo koniec będzie dopiero wtedy, kiedy uda jej się wrócić z mlekiem do domu. Jak dotąd, jeśli uciekała, to aż się za nią kurzyło. Ale tym razem miało być inaczej. Musiała uciekać powoli, żeby nie rozlać mleka. Futro jej się zjeżyło ze strachu. Uciekać powoli to nie dla mnie, pomyślała. Była, owszem, odważna, ale nie do tego stopnia. Już chciała rzucić wszystko i pognać do domu, lecz przypomniało jej się, kto na nią czeka. Więc trzymając w zębach papierowy kubeczek, ostrożnie ruszyła w stronę dziury pod parkanem. Wtedy dopiero, gdy bezpiecznie przelazła na drugą stronę, przestraszyła się naprawdę. Więc odtąd będzie co rano biegła po kryjomu do leśniczówki po mleko i słuchała wrzasków psa? Dzień w dzień? Kto by to wytrzymał? A co będzie, kiedy przyjdzie zima, chwyci mróz i zrobi się ślisko? Ale zima jeszcze nie przyszła. Łasica nie chciała martwić się na zapas. Z kubeczkiem w zębach wróciła do nory, w której miała kogoś ciepłego i miękkiego. Kogoś, dla kogo będzie najważniejsza na świecie. Kici, kici wypiło mleko, oblizało pyszczek i poszło spać. Smakowało mu, ucieszyła się łasica.
Nazajutrz pies leśniczego tylko wodził za nią wzrokiem. Od wczoraj się głowił, po co łasicy mleko w kubeczku. Ze zdumienia aż zapomniał się rozszczekać. Wszystko szło jak z płatka, póki łasica, wracając do domu, nie natknęła się na dzika. Stał na ścieżce nieopodal jej nory i marszczył ryj. Czujesz ten zapach, łasico? Chrząknął. Jaki zapach? Obcy zapach, powiedział z naciskiem dzik. Łasica wciągnęła nosem powietrze. Tak, oczywiście, czuła zapach, ale postanowiła na wszelki wypadek do niczego się nie przyznawać. Masz do mnie jakąś sprawę? Spytała niespokojnie. Mam, powiedział dzik i znowu zmarszczył ryj znacząco. Rozejrzawszy się, dwa razy chrząknął. To przejdźmy do rzeczy, ponagliła łasica. Co to ja miałem ci powiedzieć? Otóż więc, łasico, Puchacz przysłał mnie tu, bo ma dla ciebie zadanie. Chce, żebyś przyniosła mu ze sklepu trochę kawy. Mówił, że może być w ziarenkach, taką przyjemniej łykać. On narzeka, że ciągle chce mu się spać. Przestał dbać o swoje sprawy. Przestał nawet latać, bo raz zasnął w powietrzu, spadł i się potłukł. I nie chce, żeby znowu go to spotkało. Aha, odezwała się po chwili łasica. Zamilkła i zastanowiła się. Chce mu się spać, bo przyszła jesień i pogoda jest senna, więc czemu się nie wyśpi? Z nim jest wszystko w porządku, to raczej z nami coś jest nie tak, ze mną i z tobą. Chyba cierpimy na bezsenność. Łasico, Puchacz nie chce spać, chce kawy. Będę coś z tego miała? Co tylko zapragniesz, niczego ci nie pożałuję. Tak powiedział. A czego zapragnę? Zastanowiła się łasica i popatrzyła mu w oczy pytająco. Było przecież coś, na czym jej zależało najbardziej na świecie, tylko uciekło jej to z pamięci na widok dzika. A dajże mi spokój! Nie jestem jasnowidzem. Gdybym miał twój spryt, sam bym poleciał do sklepu po kawę dla Puchacza i na pewno bym nie pożałował.
Dobrze, powiedziała. Pomyślę nad tym. Przyjdź jutro. Dziwnie się zachowujesz, zauważył dzik. A ten podejrzany zapaszek, nie obraź się, ale dałbym głowę, że rozchodzi się z twojej nory. I zerknął podejrzliwie na papierowy kubek. Pokaż no, co tam masz. Łasica chciała schować kubek za siebie i mleko się rozlało. Och, zawołała łasica, co ja teraz dam mojemu kici kici? Komu? Zaśmiał się dzik. Trzymasz w norze kici kici? Naprawdę? Brak mi słów. Chyba upadłaś na głowę, łasico. Moje kici kici jest maleńkie, powiedziała łasica cichutko, i będę dla niego najważniejsza na świecie. Obiecało ci? Uwierzyłaś? A ja tu przyszedłem, żeby ci zaproponować uczciwy interes. Trzymajcie mnie, bo pęknę ze śmiechu. Powiedziawszy swoje, potrącił kubek ryjem i wsadził do niego jęzor, by wylizać resztę mleka. Rozlało się i cześć, czknął. To nawet lepiej. Od mleka mógłbym dostać rozstroju żołądka. Łasica strasznie żałowała rozlanego mleka. Pobiegłaby do leśniczówki jeszcze raz, ale widziała przecież uciekając, jak leśniczyna szła po wiadro do obory. To może by się jednak pofatygować w sprawie kawy dla Puchacza. A czy to w porządku, że Puchacz zawsze wysługiwał się innymi? Są w naszym lesie rzeczy ważne i ważniejsze, przypomniał dzik. Ale na coś najważniejszego nie ma miejsca, zauważyła łasica. Nie ma nic ważniejszego niż nasza wspólnota interesów. Musimy się trzymać razem. Jeden cieszy oko urodą i wdziękiem, ciągnął, dyskretnie prezentując się z profilu. Druga jest sprytna i zwinna, trzeci umie fruwać. Wspieramy się nawzajem. Póki tak będzie, nie zginiemy. Łasica nie słuchała, bo myślała już o czym innym. O tym, że mleko co prawda się rozlało, ale czy kici kici naprawdę zasłużyło na tak wielkie poświęcenie?
Na to, żeby biec dla niego po mleko nawet w najgorszy mróz? Czy kiedykolwiek jej się za to odpłaci? Czy zdobędzie się w końcu na jakieś miłe słowo? Bo jak dotąd umiało tylko powiedzieć miau, tylko miau i nic więcej. A właściwie dlaczego tylko miau? Czy nie dlatego, że wszystkie kici-kici są takie same? Pomyślała i westchnęła nad tym, jak boleśnie się zawiodła na swoim kici-kici. Niech tam, zgodziła się. Pójdę. Czy kiedyś już była aż tak smutna? Może gdy oberwała po grzbiecie kijem od szczotki? Ależ nie, to był zwykły wypadek przy pracy. Może kiedy Pti Żużu wyprowadził się z lasu. Owszem, wtedy wszyscy rozpaczali, ona też. Ale jeszcze nigdy, przenigdy nie doświadczyła takiego smutku jak tego ranka. Obawiała się, że w nim utonie.
Biblioteka przy ulicy Królewskiej istnieje od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. W tym okresie przechodziła różne zmiany. Na początku była filią Miejskiej Biblioteki Publicznej, później była Biblioteką Główną Krowoderskiej Biblioteki Publicznej, a od dwa tysiące siedemnastego roku jest filią Biblioteki Kraków. Długoletnia tradycja oraz dobra lokalizacja sprawiły, że cieszy się dużym zainteresowaniem. Nasza biblioteka jest największą filią. Składa się z pięciu działów. My obecnie znajdujemy się w wypożyczalni dla dorosłych. Są jeszcze wyodrębnione ze względu na wiek czytelnika wypożyczalnia dla dzieci oraz wypożyczalnia dla młodzieży. Raj dla poliglotów stanowi wypożyczalnia obcojęzyczna, gdzie znajdziemy książki w języku angielskim, niemieckim, francuskim, hiszpańskim, włoskim, ukraińskim, rosyjskim, chorwackim oraz chińskim, ale też i podręczniki do ich nauki. Biblioteka posiada również miejsce dla spragnionych ciszy i spokoju. W czytelni naukowej można wypożyczyć książki naukowe, gazety, czasopisma oraz przyjść z własnymi materiałami. W czytelni naukowej znajduje się dziesięć stanowisk komputerowych, a czytelnicy mogą skorzystać z bezpłatnego dostępu do internetu. Filia numer dwadzieścia jeden Biblioteki Kraków poza udostępnianiem literatury prowadzi aktywne działania kulturalno-edukacyjne na rzecz swoich użytkowników. Organizuje spotkania autorskie, wykłady literackie, wystawy malarskie, slajdowiska podróżnicze, warsztaty czytelnicze, przyrodnicze, malarskie oraz wiele innych imprez.
Od kilku lat wspólnie z Radą Dzielnicy numer pięć Krowodrzy prowadzi cykl spotkań Porozmawiajmy o Krowodrzy. Popularne rozmowy dotyczą przeszłości, współczesności i przyszłości naszej dzielnicy. Na uwagę zasługuje bogaty zbiór audiobooków w bibliotece. Są to pozycje zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Jest ich około cztery i pół tysiąca, natomiast samych książek jest około siedemdziesiąt tysięcy. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.